Dzień dobry Państwu. Żeby nie zmuszać Państwa do decyzji na temat, czy pan Romanowski jest dobrym człowiekiem, czy jest złym, bo część z nas uważa, że pan Romanowski przeczytał książkę Jak kraść, podręcznik złodzieja autorstwa pana Kazimierza Turalińskiego, a druga część uważa, że bardziej stosuje się do niego Mikołaja Reja Żywot człowieka poczciwego. No więc, żeby Państwa odsunąć od tego dylematu, pozwolę sobie zacytować własną książkę, która się tydzień temu mniej więcej ukazała, a wygląda tak i można ją w e-booku, i, no i taka czytana przeze mnie. I ten rozdział, który Państwu będę czytał, ma tytuł Wuj Hermanowski. O wuju będzie na końcu. No i czytam. W końcu wyrzucili mnie z Politechniki. Musiałem znów się stawić na komisję wojskową, bo bez odpowiednich papierów, jak już wspominałem, nie mogłem podjąć żadnej pracy. Do tej pory miałem kategorię C, co oznaczało, że byłem zdolny do służby z ograniczeniami. Chciałem się na tych ograniczeniach oprzeć, ale niestety zostały zignorowane. Szczęście w nieszczęściu odkryto mi wadę serca i wysłano mnie do kardiologa. Kardiolog z kolei odesłał mnie na E K G. Proszę pana, odroczenie ma pan pewne, zagwarantowała pani robiąca badanie. Spokojnie więc czekałem na wizytę u kardiologa. W przeddzień wizyty moja przyjaciółka Teresa zaproponowała, bym najpierw pokazał wydruk jej rodzicom lekarzom. Obejrzą i powiedzą, co ci jest. I rzeczywiście obejrzeli i powiedzieli. To E K G jest w normie. Ale jak to, dopytywałem się zawiedziony, jak to laborantka mówiła mi, że odroczenie pewne. Co ona tam wie? Odparli lekceważąco. Następnego dnia ruszyłem więc z duszą na ramieniu do kardiologa. I on spojrzał na wydruk, po czym zaczął wpisywać na zaświadczenie do, dla komisji wojskowej, że E K G w normie. Potem przystąpił do badania ogólnego, żeby w końcu zająć się moim potencjalnie chorym sercem. Proszę pana, odezwał się po chwili, E K G co prawda w normie, ale ma pan szmery nasilające się po wysiłku i widzę, jak w odpowiedniej rubryce wpisuję wyraźną, upragnioną przeze mnie literkę D, czyli niezdolny do służby wojskowej. Moja nieśmiałość nie pozwoliła mi wprost zaproponować, by posłużył się tą właśnie literką. Próbowałem później poznać jego nazwisko, lecz mi się nie udało. W domu czekał na mnie ojciec i od drzwi pytał, no i co? Kategoria D, odpowiedziałem pełen dumny. W tym momencie zadzwonił telefon. Ojciec podniósł słuchawkę. Zorientowałem się, że rozmawia z wujem Hermanowskim. Słuchawkę trzymał w oddaleniu od ucha, więc słyszałem wszystko, co mówi. Wuj Hermanowski, dla Państwa informacji podaję, był przedwojennym oficerem.
I jak? Krzysztof był na komisji? Zapytał. A był, wuju, był, odparł mój ojciec. I co? Kategoria D, oznajmił tata. Powiedz mu, żeby się nie martwił, zapewnił wuj. To się da załatwić.